Siemaneczko ludziska, tutaj Elstacho i dzisiaj będę grał z moim kolegą Goworowem. Przywitaj się.
Dzień dobry i... W sumie dzień dobry.
Dzień dobry, mówi się.
Powiedziałem dzień dobry, kurwa.
No chyba nie. Chyba nie powiedziałeś dzień dobry. Ale dobra. I dzisiaj będziemy robić challenge, że mogę ja, tylko, tylko ja, Goworow nie będzie musiał to robić.
Nie wiem.
Będę musiał otworzyć jedną skrzynkę i cokolwiek mi wypadnie, to będę musiał używać przez całą grę. Prawdopodobnie zginiemy, bo jesteśmy bambolami. Ale zobaczymy, co będzie. Tak więc jest to pierwsza gierka. Dawid, chodź. Znaczy Goworow, Boże. Na sto procent Goworow. Zobacz. O, masz.
Co, co?
Oj, ale oberwał. Masz bombę.
Gdzie ja uciekam?
Masz bombę, żeby się pobawił. On zrezygnował. Ucieczka.
Nie wiem, wiem, że jadę na C.
Ucieczka.
Na blisko.
E, tak więc już jesteśmy w busie.
Nie muszę, chłop.
Goworow, wybierz, gdzie lądujemy. Wybieraj.
Um, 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 no to...
Z bardzo trudno. No chyba nie. Chyba nie. Proszę gdzie indziej, bo zginiemy.
Um,
Dobra.
To na podjeźdź.
To więc powtarzam ponownie. Ja mogę tylko jedną skrzynkę otworzyć, a Goworow może wybierać różne rzeczy.
No. Nic nie zrobiłem.
No i on nie musi jedną skrzynkę. On, on może tylko, żeby mi pomóc wygrać chociaż.
Gdzie?
To więc no. Dobra, właśnie wylądowałem na piasku, bo to jestem dobry w wyskakiwaniu z busa. Najlepszy jestem.
Dostałem z pleców osiemdziesiąt pięć.
No i oto moja pierwsza skrzynka i mam karabin szturmowy. Super.
No to jakbyś mógł walnąć do niego. Jesz...
o, e, tam...
Niestety muszę, muszę dać mojemu koledze to.
Jeszcze jest pancer, pancer cztery dalej.
A nie, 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 ja mam, ja mam.
A, okej.
Ja dziękuję.
Biorę samochód.
Bardzo chętnie bym to podniósł, ale nie
E, tam
Uważaj.
mogę.
Tak, tak, ja idę, ja idę.
A są, są typy?
No tam jakiś typ był.
No to chodź, idziemy tam. Szybko. Kładem ich rozjadę.
Czekaj.
Już nie ma.
On tutaj stał.
Ja poczekam na to.
Gdzie on zniknął? Czy on tutaj stał?
Chodź, chodź, ja go ugryzłem, chłopie, tu jest.
Nie, coś... Nie, coś tam jeszcze lata.
To jest...
Gdzie on? A! Czyli go rozjechałem?
Nie, jakby ja go zastrzeliłem.
Ale coś tam lata.
A.
Ale dobra.
Okej. Ale widzisz, jak ja bym nie rozwalił
Gdzie jest?
To będą biorą czy P osiem na D, y, P osiem D?
ze ściany, to byś go nie zestrzelił.
E, właśnie ci się coś zbugowała potka i miałeś ją wielką
Where?
Aha.
swoją głowę.
Ja pierniczę, tutaj typo jest.
Nie mam dupy! Trollu, ja nie mam dupy!
Strzelaj! Nie, nie, nie. Jaki naj, najlepszy aim w Fortnite po prostu.
Nie mam dupy!
Gonić go! Szybko!
Trollu, nie mam dupy.
Gworow nakłada! Gonimy go!
I
Gonimy go!
Wypierdalaj, nie mam dupy.
Gdzie on jest?
Lecę po P osiem.
nie wiem. Poczekaj, poczekaj.
No i zgubiliśmy go.
Szat.
Nie mam bomb, ale nie mam dupy.
A, super.
No super. Ale byłoby fajnie, jakbyśmy go gonili.
Ale nie.
E, dobra, właśnie zabiliśmy chłopa.
A ile masz jeszcze tych napraw zrobić?
Chciałem go zabić harpunem, ale pan Gworow... Ja go za...
Daj mi chwilę.
Ja pierniczę, zamorduję cię chyba.
Złapiesz mnie zaraz za linkę.
Mmm, ale fajne.
Zabi zabijałem chłopa harpunem, a ten kurde mnie... I will come find you
Po co ci te amunicja?
Czemu?
and I will kill you.
Czy, ale po co ci amunicja? Po co ci amunicja do snajperki?
Dobra, to chodź tutaj. Tu, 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 tu.
Albo niepotrzebna, proszę, bierz wszystko, co mam.
O, dziękuję. O.
No. Szukamy dalej.
Wiem, spokojnie, daj mi się, czekaj.
Dobra, czyli właśnie znaleźliśmy chłopa. Ja go zabiję harpunem.
Dobra, wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj.
A kilofem go zabiję, proszę bardzo, jak miło.
A nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kurwa, miałem czerwony. Ja miałem czerwone, człowieku.
Dobra, sobie, o, jeszcze strzały słyszę.
Czekaj, wyciągaj. Wyciągaj.
O, tutaj u mnie.
Dobra, mam naprawę.
<laughs> Harpunem dostał headshota.
Czekaj, bo się zsunę.
Harpunem dostał headshota, czaisz to?
Dobra, przytrzymuję.
Harpunem headshota dostał.
Naprawa.
Nieźle. O typo?
I dostałem lagę. No ja pier...
Gdzie? Nie wiem, gdzie on jest.
No ja też zacznę.
Nie wiem, tam gdzieś przed nami.
Ale gdzie przed nami?
No, ja... Nie wiem, gdzieś przed nami, nie widziałem
Nie, to jest Panzer cztery.
Ja pierdolę.
dokładnie.
To nie wiadomo.
Tam, tam.
O! Widzę.
Mein Gott!
Uważaj.
Leży. Już nie żyje.
Ja pierdziu. Strzeliłem przez przypadek.
No. Brawo. Brawo, Dawid.
To się kameruje.
Brawo, Goworow. Dobra. Goworow niestety mnie opuścił, bo e, mówi na dinozaura, że, dinozaura, że jest słodziutki.
Nie mam jeszcze. Salut. Skąd? Na C.
No to nie jest słodziutki.
Nie.
Słodziutki
Mm.
A co, co potrzebujesz chwilę?
dinozaur, tak?
Strzeliłem bota w głowę, a on nie dostał. Znaczy dostał, ale nie H P.
Aha.
U, lama, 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 lama.
O. Ale ty tak strzelasz do lamy?
Czekaj, no i dupa, i kolano.
Na pewno to Marder nie żyje.
A u mnie jest typo!
Idę.
Harpun!
No niestety.
Harpun! <laughs> Harpunem znowu zabiłem chłopa.
A, burza. Ej, bo jakby ja usłyszałem strzał z pompy bardzo
Żebyś nie umarł w tej burzy.
No bo patrzę na C,
blisko.
No ale bo ja...
Ja już wiem skąd.
patrzę na to
Łowię chłopa.
A ja też chcę.
Chodź, złowiłem go.
O. Moje bronie. Moje.
Ej, ale amunicja moja, bo tobie niepotrzebna.
Ale amunicja też potrzebuję do karabinu.
Ha!
Ale tylko do karabinu.
Kurde, co, co mogę upuścić? To upuszczam, żebym się uleczył.
Mm. Mm.
No zastanawiam się, czy nie podjechać pod C.
Mmm, soczek przepyszny.
Mm.
Ale nie, zostanę pod B, bo tak
Mmm, soczek przepyszny.
Mm,
przy
Kocham soczek.
niebieski karabin szturmowy M K siedem,
nie mamy co.
No, <laughs> no i karabin, proszę.
co?
<laughs> Włóż go do skrzynki i zacznijmy filmik ponownie, proszę.
Sztuka mam tutaj.
Idę, idę, idę.
Co? Odbiło się od dowódcy i trafiło prosto w
Dostał dwa razy trzy, trzy, cztery. Nie żyje.
Chłodnicy dowódcy.
Ode mnie dostał dwadzieścia jeden maloło, bardzo.
Harpun! Przestań skakać, chłopie. <laughs>
Tak, powiedz, że to nagrałeś.
Nagrałem.
Mm.
Nagrałem, nagrałem, spokojnie. Ja wiem, ja jestem profesjonalny, ja wiem, kiedy mam ten.
Same sztuchy.
A ja masz te niepotrzebne rzeczy mi. To niepotrzebna amunicja, bo ja tylko mogę używać niestety karabin.
Mm. Amunicja.
Jadę na sztyku.
<laughs> Karabin.
Ej, mam full amunicji do pompy, snajperki i P M A, chociaż że P M A już nie mam.
Jeszcze S T Q?
Oj, ale masz fajnie.
Ej, amunicja do R P G A.
Ale masz fajnie.
Sześć na godzinę.
Ty, zobacz jaki luksusowy domek.
Wow.
Jezus, tam jest skrzynka.
trzy D.
D C Speed.
W trzy D domek, rozumiesz?
Mm, skrzynka.
I mam jeszcze
Otworzyłem, o, o.
Strzały.
Bo potrzebuję pomocy, bo ja nie wiem, skąd do mnie strzelał.
I, i, idę szukać go.
No ale on mój, mój kierunek jest.
Co to? Wypuszczanie.
Tylko nie wiem gdzie. Ja pierniczę. Wracaj
Słyszę go.
I need better
tutaj.
Ej,
transmission.
Wracaj tutaj.
czy, czemu ja słyszę ciężką snajperkę?
Nie wiem. Bo nie słyszysz.
No słyszę inną snajperkę, chłopie.
I have better, better
Nie słyszysz innej snajperki. Pewnie jest ta boom snajperka.
Kratna, kratna się
No to jest ciężka snajperka! Oni mają ciężką snajperkę!
Mamy strzelać? Jeden umie budować, więc uważaj. Masz jeszcze tego flera?
Czekaj. Jeszcze, no nie, zużył mi się.
Ale on się leczy, on się leczy.
Nie, nie leczy się.
Prawdopodobnie.
Zebra!
E! Ja pierniczę.
No jest ciężka!
No widzisz, jest ta boom snajperka.
A nie! Snajperka hukowa.
No. Blisko. Ja pierniczę.
Ej, którą wziąć? Ej, co to jest? Co to jest?
Ja chciałem to podnieść.
O, kryształ!
Mm.
O, kryształ!
Bardzo chętnie bym to podniósł, ale nie mogę.
Mmm, Stasiek, karabin szturmowy M K siedem legendarny.
Chodźmy do strefy. Ja pierniczę.
Mmm.
Przestań, bo mnie torturujesz teraz.
Mm.
W krzaku jest chłop. I jeszcze w domku.
No, nie jechał
Nie, w tym krzaku nie ma nikogo.
Ale w domku teraz jest.
ciśnienie.
Ale kurde. Ale on dwa.
To dobrze, bo nie miał
Leży. Leży. Jakimś cudem ja miałem harpuna, ale i tak przegrał.
Czy ty go naprawdę nie widzisz? Ja pierdziu! No nie! No ja nie wierzę!
<laughs> Nic nie widać. Nic nie widać. Dobra, ostatni oddział. Uda nam się. Uda nam się, kurna.
Ile on tu się... Ile on mógł...
Dobra, ostatni ludzie. Musimy to wygrać. Au. Pomocy, Dawid, pomóż!
Chcesz pizzę?
Tam pierwszy.
Ja mam pizzę w moim ekwipunku. Ale powiedzieć, co bym chętnie wziął?
Co?
Pomoc, bo oni są w strefie, a my nie.
I better transmission.
Ale kurde... Muszę się skupić.
Szybko do strefy.
Muszę się skupić. Chcę już jak najszybciej skończyć ten challenge.
Ja też chcę szybko skończyć, ale ja się boję, bo... Dobra, jeden.
Okej.
U mnie! Harpun! Jest! Harpunem go zabiłem! Harpunem go zabiłem normalnie!
Harpunem go zabiłem! Dobra, udało się pobić challenge. Udało się pobić challenge osiem likwidacji. Dziękuję bardzo, Goworow, za pomoc.
Nie ma za co. E, ale czekaj, czekaj.
No, to będzie na tyle na ten odcinek i do zobaczenia na następnym. I od razu chciałbym powiedzieć, że dzisiaj jeszcze o dwudziestej na Twitchu będę live, tak więc wpadajcie. Tak więc no, widzimy się na live. Pa, pa.